Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers, witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. Mniej więcej w dzisiejszym oczywiście materiale mniej więcej powiem może, jak praktycznie dokonałem cudu, ratując praktycznie takie oto kłącze od piwonii. Nie wiem, czy to będzie praktycznie rzecz biorąc widać, czy też nie. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Jak widzimy, mają tu dwa kiełki. Praktycznie przyszły z Allegro bez kiełek i po prostu e, praktycznie w takim stanie, jak mniej więcej e, widzicie. To jakby, ale ogólnie po dwóch zabiegach udało się. Są kiełki. Także myślę, że będzie można wsadzić. Także to jest oczywiście sukces, jeśli chodzi o te dwa zabiegi, które przeprowadziłem na tym kłączu, czy na tym, to po prostu zaraz się oczywiście dowiecie. Także no cóż, zapraszam do oczywiście do oglądania. No oczywiście, jeżeli chodzi o ten, gdyby było oczywiście dłużej w jednym zabiegu, czy też drugim, to może by puściły te, te yy, kiełki, no ale jak widzimy, jest kłącze w tragicznym stanie, które obecnie przyszło, takie jak tamto, ale tamto było troszkę w lepszym stanie, to nie wiadomo, będziemy jeszcze walczyć z tym kłączem, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy to się da zrobić, ale jak widzicie, na razie jest dobrze z tym. <clears throat> Dobrze, może przejdę do tego, że mniej więcej jakie to są zabiegi i tak dalej. No oczywiście wkładamy praktycznie kłącze suche, obojętnie jakie kłącze, czy piwoni, czy czegokolwiek kłącze, które praktycznie są, nie nadają się do wsadzenia, abyśmy chcieli, żeby się po prostu nadawały do wsadzenia. No oczywiście musimy mieć jakieś wiaderko, czy miskę, czy coś takiego. Mniej więcej wkładamy. Oczywiście zalewamy wodą ze skrzypem leczniczym z apteki lub takim skrzypem polnym. Mniej więcej taki napar wlewamy do miski razem z tymi kłączami. Moczymy około trzech dni. trzech dni musimy moczyć niestety. Następnie e, musimy <clears throat> Wyjąć te kłącze po trzech dniach, odstawić, wylać gdzieś to, wykorzystać ten skrzyp z wodą. Potem oczywiście op-, opłukać kilka razy wiaderko. Wtedy możemy wlać normalną wodę. No i dodajemy cztery tabletki musujące witaminy C. Takie oczywiście tabletki możemy dostać w supermarketach typu Carrefour, Biedronka, Lidl, Dino, czy też Netto, Aldi. W takich mniej więcej sklepach możemy takie tabletki musujące witaminę C możemy dostać. I mniej więcej takie cztery tabletki wrzucamy do tej wody. No oczywiście witaminie C moczymy około dwa dni. I mniej więcej w takich mniej więcej dwóch zabiegach możemy uzyskać mniej więcej, e, gdzie to było? Tu. Taki efekt. No ale też pamiętajmy jeszcze o jednej ważnej rzeczy, której oczywiście nie powiedziałem. Do oczywiście, jak włożymy te kłącza piwoni, obojętnie czy piwoni, czy ogólnie kogokolwiek, do tego, e, do tego naparu ze skrzypem, w wiaderku czy to w misce, dodajemy do skrzypu dwie łyżeczki cukru. Duże, płaskie dwie łyżeczki cukru i to do tego skrzypu dodajemy. Potem oczywiście moczymy to wszystko przez około trzy dni, a potem możemy ten cały skrzyp razem z tym cukrem wykorzystać do innych roślin. Potem, tak jak już mówiłem, cztery tabletki e, witaminy C wkładamy do czystej wody. Pamiętajmy, żeby opłukać e, praktycznie wiaderko kilka razy i do świeżej wody wrzucamy oczywiście cztery tabletki witaminy C, potem te kłącze. No i muszą się oczywiście w witaminie C moczyć około dwa dni. Także taki to jest mniej więcej sposób. No i oczywiście też mój sukces, tak? Mniej więcej jak praktycznie udało się coś uzyskać. Tak to wygląda. Także naprawdę jestem zadowolony, bo witamina C, skrzyp i cukier zrobili swoje. Także no cóż, to oczywiście by było tyle. Oczywiście w tym oczywiście materiale. Także jeśli się oczywiście podobało, to oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście Porady Ogrodowe Flowers na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszko. No i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu.
No oczywiście już tam obecnie na Instagramie jeden post, jeden filmik się pojawił, także zachęcam do zajrzenia na tego Instagrama. No i oczywiście też innych e, <clears throat> użytkowników też również zapraszam tam do obserwacji i do Facebooka, bo praktycznie na Facebooku jest trzydzieści dziewięć osób, na Instagramie cztery, także e, polecam oczywiście, warto zaobserwować i Instagrama, i oczywiście Facebooka. No i oczywiście nie zapomnijcie też o YouTubie, także oczywiście tyle oczywiście z mojej strony, a oczywiście się z wami żegnam, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.